Reżyser stracił panowanie nad spektaklem. To już...
Już nie można się z kolegą w domu pobawić w chowanego.
Cztery miliony na nas dwóch.
Brat, masz jakiś pomysł, co z tym zrobić? Masz?
Mam.
Masz pomysł? Masz pomysł? To dawaj, no brat, dawaj, dawaj!
And always look on the bright side of life. Jeżeli ktoś potrafi gwizdać, to proszę, bo ja nie potrafię. Always look on the light side of life.
Gejsza. Uciszenie przedstawiciela mniejszości erotycznej.
Ale nędza, ale nędza, kto w tę nędzę nas dziś pędza? Co za łobuz, co za jędza, kto w tę nędzę pędza nas?
Dlaczego jak polscy kibice wymawiają słowo kura, to zawsze w środku słychać głoskę W?
Popatrz sam. F będzie lepiej niż.
A, a dla kobiet informacja: duży zielony.